Witam wszystkich serdecznie na kanale medmex, ja oczywiście jestem Max, witam was serdecznie w kolejnym odcinku unboxing i instalacja z gry. To będzie gra, każdy z was już wie, Battlefield jeden, słuchajcie. Wiem, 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 słuchajcie, czas od premiery do dnia dzisiejszego, tro-, troszeczkę tego czasu upłynęło, lecz niestety były obowiązki, które ym, niestety spowodowały, że nie mogłem tego odcinka nakręcić, słuchajcie, prędzej, ale czas nadszedł, a więc spóźniona yy, premiera na moim kanale gry Battlefield jeden. Tak, tak, to jest właśnie to pudełko, to jest właśnie ta gra. Tak, a, tak powiem wam jeszcze yy, tytułem wstępu. Yy, miałem wielkie oczekiwania, bardzo czekałem, bardzo czekałem na grę F P S tych wielkich dwóch, dwóch studii, yy, które yy, czekałem na to, aż któraś z tych firm stworzy właśnie grę osadzoną w realiach wojny światowej, czy to pierwszej, czy to drugiej. To już jest absolutnie, to już było absolutnie bez znaczenia. Ważne było to, żeby w końcu, w końcu odejść od tej bitwy przyszłościowej, roboty i tak dalej, plazmy, lasery, kosmos i tak dalej. Chciałem w końcu, w końcu wrócić do korzeni mojej przeszłości, słuchajcie, która właśnie była usytuowana w grach właśnie z wojny światowej. Wszystkie części Medal of Honor i tak dalej, i tak dalej. To było to, co po prostu kochałem, uwielbiałem po prostu grać. No i w końcu, słuchajcie, Studio DICE, Electronic Arts, niesamowite Electronic Arts. Electronic Arts zdecydowało się właśnie na umieszczenie uniwersum Battlefielda pierwszego w pierwszej wojnie światowej. To już jest totalny, słuchajcie, kosmos. Pierwsza wojna światowa, przynajmniej ja nie pamiętam, żeby w jakiejkolwiek grze tak dużych studii była ona odwzorowana w grze. Zawsze to była druga wojna światowa, która ogólnie była bardziej ciekawsza, ale okazuje się, że i pierwsza wojna światowa jak najbardziej ciekawsza również być może. A więc słuchajcie, przejdźmy może do yy, unboxingu. Unboxingu. No dobrze, moi kochani, unboxing jest yy, pudełeczko Battlefield. Myślę sobie, że pudełko jest, słuchajcie, za lekkie, żeby coś tam było. Oczywiście prócz płyt. Choć jakby płyt nie było, to i tak, słuchajcie, bym się wcale nie dziwił. Ale otwieramy pudełeczko. Co mamy w środku, słuchajcie?
Proszę bardzo. Płyty i jakaś nagroda. Co to jest? Już sprawdzamy. Słuchajcie, w pudełeczku jest coś takiego. Odblokuj nagrodę. Pomaluj swojego tytana w Titanfall dwa w barwy wojenne Czerwonego Barona, inspirowane grą Battlefield jeden. Aby odblokować nagrodę przed trzydziestym pierwszym grudnia, zaloguj się przy pomocy tego samego konta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A więc raty taty, dupa w kraty. Yy, no i tyle, słuchajcie. A więc nic ciekawego tutaj w pudełeczku nie ma. Ale najciekawszą sprawą, słuchajcie, jest to, że są płyty, że są płyty. Ile tych, ile tych płyt mamy? Już wam pokazuję. Ach, dobra, słuchajcie, płyt ile jest? Już wam pokazuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. <laughs> Żartuję oczywiście, słuchajcie, płyt jest tylko albo aż pięć. Albo aż pięć. pięć. To są właśnie płyty do gry Battlefield jeden. Słuchajcie, ja takie, znaczy, kolega kiedyś się mnie zapytał, słuchajcie, czy, czy te unboxingi w ogóle jest sens, słuchajcie, robić, jeżeli w środku absolutnie nic nie ma. I tak sobie pomyślałem, że faktycznie, kurwa, cał-, całkowity, totalny bezsens. Jeżeli producenci, deweloperzy absolutnie nam nic nie dają w tych pudełkach, które kosztują niemałe pieniążki, nic prócz płyt, to by można byłoby powiedzieć, że srać na to i po prostu po co robić unboxingi, lepiej od razu zrobić na przykład, nie wiem, instalacja danej gry. Ale sobie pomyślałem, że jeżeli y, cała moja seria y, tychże unboxingów, już tam parę części jest, więc stwierdziłem, że, że nie poddam się i będę te unboxingi robił. Mam nadzieję, że w kolejnych grach, w kolejnych odsłonach wielkich hitów i nie tylko, w końcu coś dostaniemy. Przecież pamiętajmy, Mafia trzy, wielki plakat, mapa. A więc, no oczywiście Wiedźmin, prawda? Wiedźmin. No ale dobra, słuchajcie, może teraz przejdźmy do samej instalacji gry. Oczywiście na platformie Origin. Zapraszam serdecznie. No i płytka, słuchajcie, jest włożona do komputera. Oczywiście uruchamiamy Exe Launcher, automatyczna instalacja, instalacja gry. Od razu nam się odpala y, Origin. Klikamy oczywiście przycisk y, dalej, żeby tąże, żeby to, żeby tą grę, słuchajcie, zainstalować. Klikamy. Co się dalej pojawi? Mam nadzieję, że tu żadnych komplikacji z uruchomieniem, instalacją tej gry nie będzie. Tutaj oczywiście automatycznie nam się odpala sam już cały Origin. Tutaj oczywiście wpisujemy kod produktu, który właśnie mam na tej, na tym małym pierdolniku, który właśnie wywaliłem. Słuchajcie, i klikamy przycisk dalej. Tutaj oczywiście potwierdź wybór produktu, żeby nie było żadnej pomyłki, że czasem nie instalujemy jakiegoś porno, porno gry, tylko oczywiście Battlefield jeden. Klikamy dalej. Co tutaj jeszcze mamy? Kod produktu oczywiście został dopisany do naszego konta. To taka informacja i startujemy. Co tu dalej będzie? Słuchajcie, oczywiście wybór języka, a więc klikamy na akceptuj polski jak najbardziej. Ok, słuchajcie, to robimy. Insta- tutaj oczywiście sobie możemy zmienić folder i tak dalej. Tutaj oczywiście z pulpitu usuwamy, nie chcemy nic, żadnego syfu na pulpicie. Oczywiście przeczytałem umowę licencyjną i słuchajcie, gra się instaluje. Kopiowanie z płyt. Pięć płyt tutaj mniej więcej pokazuje, że to będzie czas uuu, i jeszcze trochę, parę ładnych godzin. No ale zobaczymy, jak to ogólnie wszystko ładnie nam pójdzie. Jak to długo będzie trwało, czy może jakieś aktualizacje będą. To się oczywiście tutaj wszystko okaże, wszystko wam powiem, ile to u mnie zajęło czasu. Mam nadzieję, że niezbyt dużo, ale to wiecie, to różnie, różnie z tym wszystkim, słuchajcie, bywa. A więc widzimy się już za sekundkę, dwie. Słuchajcie, no i Battlefield został ukończony. Muszę wam powiedzieć, że to troszkę długo trwało, jakieś godzina i, i czterdzieści pięć minut. Nie wiem, od czego to zależy, czy od procesora, czy, czy nie wiem, czy od jakichś różnych dziwnych y, specyfikacji komputera. No ale no mamy, słuchajcie, gra została ukończona. Patrzy żadnych na razie nic mi nie pobierało, przynajmniej ich nie zauważyłem, żeby cokolwiek mi pobierało, a więc jeden duży plus. No i słuchajcie, no i tyle, no i tyle. Gra została zainstalowana prawidłowo i tyle by było, jeżeli chodzi o tą kwestię Battlefield jeden. Teraz tylko i wyłącznie zabrać się do gry. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i zobaczenia. Pa, pa.